Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Będę dzisiaj piekł chleb, taki dosyć nietypowy. W moim przypadku pierwszy raz będę piekł sobie taki chleb. Poszedłem na łatwiznę, kupiłem sobie w sklepie internetowym miks mąk do wypieku chleba w automatach piekarniczych. I tu mam przesypane właśnie pół kilo tego miksa mąk, który użyjemy sobie do tego chleba. Chleb się nazywa chleb Drwala. Ma być dosłownie taki jak ten chleb Drwala, który możemy sobie kupić w Lidlu. Tutaj tak naprawdę to jest dosyć, dosyć fajne, bo tu jest tak naprawdę trzy miksy mąk. Od razu są pestki dyni, jest słonecznik, jest wszystko. Tak kupujemy po prostu taką mąkę i dolewamy tylko do niej wody, dodajemy drożdży i ma wyjść nam z tego chlebek. Ja spróbuję sobie też dzisiaj taki chleb przetestować. Pokończyły mi się już pomysły, jakie mam pomysły na filmy, jakie mam nagrywać na ten kanał, bo już chyba z 10 filmów mam nagranych, bo ja piekę chleby, ale chleby na zakwasie żytnim. A dzisiaj właśnie sobie wykorzystam tą mąkę, ten miks mąk i tam mam już 10 gram drożdży. Ten chleb będzie na drożdżach, nie na zakwasie żytnim. Gramaturę, jaka tu jest wykorzystana, jaki miks, bo tutaj są trzy mąki. Mąka 720 żytnia, mąka żytnia 2000 i mąka pszenna. Plus do tego tutaj jest słonecznik, pestki dyni, siemię lniane. Ale z tyłu tego opakowania jest wypisana dokładna gramatura, jaka tutaj się znajduje, więc ja to przepiszę Państwu w opis filmiku, więc będzie można sobie zrobić identyczny chleb. Tak naprawdę żadna filozofia te trzy mąki sobie pomieszać. No ja poszedłem na łatwiznę i sobie zamówiłem. Tak naprawdę zamówiłem chyba z 8 rodzajów tych mąk, wszystkie jakie mieli. Co musimy tutaj zrobić? Musimy pierw sobie drożdże rozpuścić z wodą, później dodać tą mąkę, wymieszać, odczekać, ale to po kolei. Pierwszym krokiem, jakim sobie zrobimy, to rozpuścimy sobie te drożdże. Tu już mam wodę przygotowaną. 300 ml chlebek będzie miał łącznie, bo tu jest pół kilo mąki razem z pestkami dyni, więc tu jest trochę mniej mąki, tam jest 400 gram niecałe mąki, a reszta to pestki dyni. I w przepisie jest napisane, że mamy dodać 300 ml wody, więc ja to w tym momencie zrobię. Ja tu sobie wcześniej to odmierzyłem. Jest między 280 a 300. Ja od razu tu mam w kubku 300 i na razie wleję 280, troszeczkę sobie tutaj zostawię. Ewentualnie później doleję. 10 gram drożdży. Tu są moje drożdże. Ja teraz sobie je dodam.
Dobrze, drożdże rozpuszczone. I teraz z tej paczki, co tu miałem, z tego pół kilo, dosłownie dam jedną albo dwie takie łyżki do tej mojej wody z drożdżami i sobie to wymieszam i poczekam z 15 minut. Niech te drożdże trochę przepracują tej mąki. Poczekamy, aż zacznie to bąbelkować i dodamy resztę tej mąki. Dobrze, no zobaczymy w ogóle, ile ten chleb będzie się piekł, bo mamy godzinę, może ja pokażę, dziewiąta rano. Zaczynam piec sobie ten chleb. No zobaczymy, sam jestem ciekawy. Nigdy nie piekłem takiego chleba. To ma być chleb Drwala, normalnie jak ten z Lidla. Jeszcze też nie wiem, czy będę go piekł w keksówce, czy będę go piekł taki bochenek okrągły sobie zrobię. Później to zdecyduję na to. Dobra, no to czekamy. Poczekam dosłownie 10 minut, może 15, zobaczę, co tu będzie się działo. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Minęło 15 minut, a w tym momencie wygląda to tak. No nie jakoś tak spektakularnie, ale to nic, zostawimy tak jak jest. Co teraz dalej robimy? Damy sobie sól, żeby o niej nie zapomnieć, bo można, często się zdarza, przynajmniej mi nie dawać soli. To będą chlebki 800 gramowe, to ja tak na kilogramowe chleby daję 1,5 łyżeczki soli, czyli tu dam jedną taką czubatą i dosłownie, o, niecałe 1,5 łyżeczki. W tym momencie nawet tego jeszcze nie rozmieszam. I co? Dajemy całą tą mąkę. Cały ten miks z tym wszystkim, co tu jest. Dobra, mąka dodana. Tam jeszcze mam troszkę wody, ewentualnie, którą jak będzie ciasto za gęste, to sobie tamtej wody doleję. Ale w tym momencie zostawię tak, jak jest. Dobra, mieszamy wstępnie łyżką, później dłonią. Musimy to bardzo porządnie wyrobić. W opisie, w instrukcji obsługi, w instrukcji wypieku tego chleba jest napisane, żeby to 20 minut wyrabiać. No to ja tak się postaram zrobić. Wygląda to w tym momencie tak, a widzę, takie dosyć gęste będzie. O, dobra, ja użyję dłoni, ściągnę obrączkę. Dłonią zawsze lepiej ten chleb się wymiesza niż tą łyżką. Dobra. No, a nie jest taki gęsty, rzadki ten chleb jest. Może on tak za parę minut, ta woda z tą mąką się wchłonie i on się zrobi gęściejszy pewnie. Dobra, wody na pewno nie będę dolewał, czyli ja dałem 280 gram mililitrów wody.
Dobra, kończę to mieszanie. Mieszałem może 3-4 minutki, no 20 minut na pewno tego nie będę mieszał. Tak mało tej mąki z tą wodą, tak mało tego ciasta jest, że tu nie ma tak naprawdę co za bardzo mieszać. Jakbym robił może 3 chleby, a tak naprawdę jeden chlebek. Dobrze, ja to w tym momencie zostawię, ściągnę sobie łyżką zaraz z dłoni tą mąkę. Nakryję to pokrywką i zostawię tak jak to będzie w tej misce na 20 minut. Dobra, ściągam to. Dobrze, ja sobie to nakryję taką pokryweczką. Można folią, ścierką wilgotną. Ja tak naprawdę sprawdza mi się ten sposób. Mam taką pokrywkę. Tu mi żadna para, wilgoć z tego ciasta mi w tym momencie nie ucieknie, bo ta pokrywka fajnie tak dolega do tej miski. Dobra, mamy godzinę, może pokażę, 21 po, czyli za 20 minut będziemy robić dalsze kroki z tym chlebkiem. W instrukcji jest napisane, żeby odstawić na 20 minut, no i ja w tym momencie to robię. Minęło 20 minut, zobaczmy, co tu się dzieje. Widać, jak pokrywka zaparowała? Widać, nie? Dobra, to zobaczmy, co tutaj się dzieje. Namoczyłem sobie troszkę dłonie. O, takie troszkę sprężyste się ciasto zrobiło. Więc, ale nie jest takie gęste. Spodziewałem się, że będzie takie mocno gęste, a ono jest takie dosyć kleiste, luźne. Tu tak naprawdę to jest mało jasnej mąki jest. Tu jest mąka żytnia, mąka razowa żytnia, ta 2000 żytnia, 720 żytnia. Trochę tylko pszennej jest. No i teraz tak o, ja swoje chleby piekę zawsze w tej keksówce. W takich keksówkach mam ich dwie. A ten chleb chciałem sobie upiec troszkę inaczej, żeby to nie było zawsze tak samo i sobie wymyśliłem, tu mam taką kamionkę, którą możemy wkładać do piekarnika i tam sobie coś zapiekać. Tak sobie wymyśliłem. Ta kamionka tak naprawdę jest praktycznie podobnych wymiarów jak ta silikonowa. I chyba użyję sobie dzisiaj tej kamionki. Wysmaruję ją tylko masłem, żeby ten chleb mi ładnie odszedł od tej kamionki. No, wykorzystam tego, bo następnym krokiem jest zrobić z tego taką ładną kulkę i przełożyć do jakiegoś naczynia, w którym będzie nam to wyrastać, lub w ogóle bez żadnej foremki. Dobra, ja chyba zrobię tak, że sobie upiekę w tym, tylko wysmaruję to porządnie masłem i przełożę tą kulkę do tego. <clears throat> No, dałem trochę masła, porządnie to wysmarujemy.
Lepiej dać trochę więcej tego masła niż mniej, żeby to później ładnie, ładnie odeszło. Ważne jest, żeby te ranty tutaj zawsze dobrze nasmarować. Kiedyś piekłem chleby w szklanych tych foremkach. Najważniejsze właśnie, żeby tutaj i w rogach, no tu akurat rogów nie ma, ale i tą górę. Bo jak chleb urośnie i nieraz on aż przerasta ten rant i wtedy tak tutaj się przykleja, więc warto tutaj porządnie wysmarować. Dobra, myślę, że jest porządnie wysmarowane. O, ręce mam trochę tłuste. To co? Bierzemy, uformujemy sobie z tego kulkę, przełożymy do tego naczynia. Dobra, to działamy. O, w tym momencie to wygląda tak. Już mam pomysł na kolejny filmik. Upiekę ten chleb drwala, ale zrobię go na zakwasie. Wykorzystam ten przepis, który znajduje się na tym opakowaniu, ale troszkę go tam zmodyfikuję. Zrobię oczywiście go większy, żeby nie miał 800 gram, tylko kilogramowy i zrobię sobie dwa te chleby. Bo tak naprawdę tu są tylko trzy rodzaje mąk i zrobię go na zakwasie żytnim. <clears throat> Zobaczymy, jak wyjdzie. Będę miał porównanie. Teraz tutaj na drożdżach i na zakwasie. No i dobra, co tu więcej kombinować. Tu glutenu za wiele nie ma, więc nie ma co tutaj tak naprawdę tego ciasta rozciągać. Mamy taki bocheneczek, tak jak w Lidlu, nie? Oni nie robią okrągłych, tylko oni robią takie jajkowate. Dobra, mi się wydaje, że będzie git. I teraz umieścimy ten chlebek w tym moim pojemniku, w tym moim naczyniu. I teraz w instrukcji obsługi tam jest napisane, żeby odstawić to na minimum godzinę pod przykryciem w jakieś ciepłe miejsce. I ja tak samo zrobię. Zaraz tutaj nałożę reklamówkę i włożę to do piekarnika. Piekarnik sobie uruchomię na 20-30 stopni i tak zostawię przez tą godzinkę. Ale ważne jest, żeby to czymś zakryć, żeby ta wilgoć, która jest w tym cieście, żeby ona nam nie uciekła, nie? To jest, tak mi się wydaje, że mega ważne. Dobra, to myję ręce i tak będę robił. Ja użyję dosłownie reklamówki z Biedronki, bo tak naprawdę nie mam innej, nie mam takiego dużego woreczka, ale reklamówka z Biedronki spokojnie się nada. Co, wkładamy to. Wkładamy to do środka. Albo zrobię może jeszcze inaczej, zrobię może tak. O, dosłownie zrobię taką paczuszkę. O, i w takiej postaci ląduje to o, tak o. Od góry tutaj żadna folia nie dotyka. No i w takiej postaci włożę to do piekarnika. Zrobimy sobie piekarnik, uruchomię sobie na najniższą temperaturę, jaka jest możliwa, bez termobiegu. Czyli u mnie jest to jakoś 30 stopni, chyba w większości tak piekarników jest. O, zapaliło się i w tym momencie ja to w takiej postaci Dosłownie tu jakoś tak zawinę. O, i tak to, tylko żeby to nie dotykało góry. O, dobra. W takiej postaci ja to sobie zostawię na 60 minut. Minęło 45 minut, jak ten chleb wyrasta. Idę z ciekawości zobaczyć, jak on wygląda, bo nic przez tą reklamówkę nie widzę. <clears throat> Jestem ciekawy, czy on już wyrósł, czy nie. Wezmę, wyciągnę go z tej reklamówki, zobaczę, jak on wygląda. Wow! Nic tu specjalnego się nie dzieje. W tym momencie wygląda on tak. No nic, jeszcze musimy go zostawić. Coś czuję, że 15 minut będzie mu za mało. Ale ja teraz zrobię troszkę inaczej. Ja go zostawię teraz już bez tej reklamówki i zrobię taką moją starą metodą. Zostawię go bez reklamówki, włożę go do piekarnika i spryskiwaczem do kwiatów sobie wypryskam ten piekarnik od środka, żeby tam zrobić taką mgiełkę i zostawię go na uruchomionym piekarniku na tych 30 stopniach. Niech on sobie w tym ciepłym piekarniku, mocno wilgotnym wyrasta. To na pewno mu przyspieszy. Na pewno to pomoże. O, tu spryskam. Dosyć obficie. O, i dobra. I zostawimy tak teraz na te kolejne 15 minut, ale coś czuję, że będzie mało. Będzie trzeba jeszcze chyba z 15 dołożyć. Minęło te 60 minut, co wcześniej ustawiałem. Mamy za 5 11. Zobaczmy, jak ten chleb wygląda. A on w tym momencie wygląda tak. W sumie chyba już podwoił swoją objętość, nie? Sam już nie wiem, skupiałem. Ja jeszcze tak dla pewności 15 minut mu dodam, już na tym włączonym piekarniku i będę piekł za 15 minut. Zobaczmy, jak wygląda ten chleb. Mija te ostatnie 15 minut. Ja już więcej mu tutaj nie dokładam, czy on wyrastał 75 minut. A wygląda w tym momencie tak. Trochę jeszcze urósł, nie? Od ostatniego nagrania na pewno trochę urósł. Ładnie, teraz już mi się podoba, już na pewno podwoi swoją objętość. Dobrze, co teraz robimy? Ja go sobie zabiorę. Rozgrzewamy piekarnik do 230 stopni. Tak wygląda chlebek po wyrośnięciu. Będzie różnica, nie? Będzie nagrane, jak go przerzucałem do tej kamionki i tak jak on teraz wygląda, na 100% podwoi swoją objętość. Tak wizualnie mi się wydaje. Dobrze, przygotowałem sobie tutaj troszkę pszennej mąki. Zamierzam popruszyć sobie ten chleb z góry, tak żeby on ładnie wyglądał. W instrukcji pieczenia tego chleba jest, żeby spryskać ten chlebek od góry troszkę wodą. On troszkę wysechł, a aż taka skorupka się nie zrobiła. Ale możemy go tam spryskać.
Dobra, i teraz weźmiemy troszkę tej mąki, żeby to ładnie wyglądało pod miniaturkę na YouTube'a. Tam mi się piekarnik już powoli rozgrzewa. Dobra, mi się wydaje, że starczy. Weźmiemy troszkę go. Nie mam żyletki. Jak miałbym żyletkę, to bym sobie tutaj teraz takie ładne nacięcia porobił. Do następnych filmików muszę kupić sobie żyletkę. No. I teraz zrobimy jakieś nacięcie. Mam dosyć ostry nóż. Mam nadzieję, że on mi w tym ładnie tu przykroi. Zrobię takie jedno nacięcie. No niech będzie rósł, to tak ładnie powinien się otworzyć. Przynajmniej mam taką nadzieję. No kurde, nie mam ostrego noża. Koniecznie żyletka jest tu potrzebna. Dobra. No, piekarnik mam już rozgrzany. To co, wkładamy. Wkładamy ten chleb do piekarnika. Widać. Będziemy go piekli w 230 stopniach przez pierwsze 5 minut, a później skręcimy temperaturę do 190 stopni i zostawimy na 30 minut. Czyli tak naprawdę chleb będzie piekł się 35 minut. Piekarnik rozgrzany, 230 stopni, 5 minut. Ło, buchnęło. Bez żadnej wody, bez niczego. Dobra. I 5 minut. Dobrze, 30 sekund zostało i teraz dajemy 180, 190. Taki przedział tam jest napisany. Dam 100, o niecałe 190. Bez termoobiegu. I 30 minut. No i co? Chlebek mamy upieczony, ale ja go dla pewności jeszcze patyczkiem nakuję. Zobaczę, czy on przypadkiem surowy w środku nie jest, ale nie powinien. 190 stopni przez 30 minut to jest dosyć sporo. On tak mocno nie urósł podczas pieczenia tego. Myślałem, że on tak ładnie urośnie i tak się otworzy. Akurat, no nie wiem, tak troszeczkę tylko urósł i tak zostało. Dobra, wyłączę tutaj. Zaraz będzie pikać. Dobra, zobaczmy, jak on wygląda w środku. A, suchy patyczek, dobra. To go wyciągam. A chlebek prezentuje się tak. Zaraz go Państwu bardziej, bliżej pokażę, tylko przejdę z nim na blat. O, taki mały chlebek, 800 gramowy. Dobra, idziemy. Dobra, wyciągnijmy go z tej kamionki. Ciekawe, czy on tak po prostu sobie wyjdzie. A, luźniutko siedzi. Dobra, bo ciepłe. Wyciągniemy go. O, ba. <laughs> Dobra, jest na środku, jest dobra. Wyciągniemy go. Dobra. Taki chlebek, tak on wyszedł. Ale ciepły. Ach. Dobra. Zostawimy go teraz. Ała, ale gorąco skubany. Od tej kamionki tak się nagrzał. Dobra, ja go w tym momencie, o, tak odwrócę. A może go chwycę przez tą ścierkę. O, a tak chlebek wygląda. Taki malutki chlebek. Na próbę tak naprawdę go robiłem. Już mam kolejny pomysł na ten chleb. Upiekę identyczny chleb z identycznym składem, jaki jest w tym chlebie, tylko zrobię go sobie kilogramowego i zrobię go na zakwasie żytnim. Jak go upiekę, pierw ten filmik dodam do YouTube, a później zrobię ten drugi chleb, to w opisie tego filmiku, w tym co teraz Państwo oglądacie, umieszczę linka do tego chleba na zakwasie żytnim. Bo ten zrobiłem tak naprawdę na próbę. Taki chlebek wygląda ładnie, pachnie tak słodko. Poczekam, aż od spodu wygląda tak. O, głuchy odgłos. Dobra, poczekam, aż on ostygnie. Przekroję go, pokażę Państwu, jak on wygląda w środku. Taki naleśnik gruby się zrobił. Nie? Mam jeszcze tych paczuszek tego chleba, tych miksów, tych mąk. Chyba jeszcze z 6 albo z 7. Jakiś chleb orkiszowy mam, dużo mam tych chlebków. No, ten jest pierwszym z tej serii. Tak będę co 2-3 dni nagrywał po jednym filmiku i będę Państwu pokazywał te chlebiki. Dobra. Ostygnie ten chleb i go przekroję. Zobaczymy, jak on w środku wygląda. Tak go chyba zostawię lub ała, obrócę to i o. Niech on sobie spokojnie stygnie. Nakryję go tą ścierką. O, i dobra. Chleb już trochę ostygł. Przekroimy go. Zobaczymy, jak on wygląda w środku. A wygląda, na razie wygląda tak. O, coś takiego. Dobra, wezmę go. Przekroję. Tu mam jakąś deskę. Dobrze, pierwsze cięcie. Mięciutki chleb. Tak się spodziewałem, że on bardziej będzie taki ciężki. Dobrze, pierwsza kanapeczka. Bardzo pulchny jest. Dobra, a wygląda tak. A nie, wygląda, jest ciemny, nie? Już tutaj nie widać, bo tu białej mąki praktycznie w ogóle nie ma. Mało, mało glutenu, ale ładnie wygląda. Zdrowy chlebek.
Pachnie podobnie jak ten z Lidla, naprawdę. Prosty przepis. W opisie tego filmiku umieszczę gramaturę, jakie wykorzystałem, jakich mąk tutaj użyłem w tym chlebie. Trzy rodzaje mąk tutaj jest. Dobra, jeszcze jedną kanapkę sobie ukroję. Proszę bardzo. O, coś takiego. Zrobimy taki sam chleb, tylko na zakwasie żytnim. Identyczny zrobię chleb. Za 2 dni, jak ten chleb zjemy, czy tam jutro, postaram się zrobić identyczny chleb na zakwasie żytnim. Umieszczę linka w opisie w tym filmiku, żeby Państwo mogli sobie kliknąć i od razu oglądać następny filmik. Dobra, dziękuję bardzo.